Wierni spotkali się po południu na Placu Wolności, gdzie przywitał ich biskup Marek Marczak. Po wspólnej modlitwie wyruszyli ulicą Piotrkowską do Archikatedry Łódzkiej. Młodzież przyjechała z różnych miejscowości, między innymi z Łasku, Głowna czy Piotrkowa.
Takie akcje jakby pobudzają nas do tego, pokazują, ile nas jest, że jest nas dużo i że jest nas coraz więcej, nas młodych, takich zapalonych, że rozsiewamy tą wiarę, będąc radośni i w ogóle wierząc w to. Pokazujemy innym, że można tak i że nie trzeba chodzić do kościoła, klepać zdrowiaśki, tylko bawić się razem tu z nami przy dobrej muzyce i naprawdę świetnie spędzić niedzielę.
Tym bardziej, że tak jak mówił papież Franciszek na Światowych Dniach Młodzieży, gdzie większość z nas była, mówił, żebyśmy zeszli z kanapy i jak widać, my to wszędzie robimy, wszędzie rozsiewamy tą energię i mam nadzieję, że tak zostanie.
Tu jest mnóstwo młodych ludzi i ci młodzi mogą dzisiaj złączyć niejako tę młodość z młodością Maryi. To ich tak z jej tak.
W tym roku młodzież stworzyła wyjątkowy żywy różaniec, w środku którego znajdowała się figura Matki Boskiej Fatimskiej.
W tym roku obchodzimy w zasadzie 100. rocznicę objawień w Fatimie i podejrzewam, że to jest nawiązanie właśnie do objawień fatimskich, która właśnie namawiała ludzi do odmawiania różańca.
Marsz dla Jezusa zorganizowano po raz 32.